Dzieje Tristana i Izoldy. Odtworzył Joseph Bedier, przełożył Tadeusz Żeleński-Boj. Czyta Paweł Kutny. Rozdział pierwszy. Dzieciństwo Tristana. Zapewne nazwano by cię lepiej, piękna młodości uśmiechnięta. Gottfried ze Strasburga. Panowie miłościwi, czy wola wasza usłyszeć piękną opowieść o miłości i śmierci? To rzecz o Tristanie i Izoldzie królowej. Słuchajcie, w jaki sposób w wielkiej radości, w wielkiej żałobie miłowali się. Później zasie pomarli w tym samym dniu, on przez nią, ona przez niego. Za dawnych czasów król Marek panował w królestwie Kornwalii. Dowiedziawszy się, iż nieprzyjaciele niepokoją go, Rivalen, król ziemi lońskiej, przebył morze, aby mu śpieszyć z pomocą. Służył mu mieczem i radą nie gorzej od szczerego lennika i tak wiernie, iż Marek dał mu w nagrodę piękną Blancheflor, swą siostrę, którą król Rivalen miłował przedziwną miłością. Pojął ją za żonę w klasztorze tyntagielskim, ale ledwie ją zaślubił, doszła go wieść, iż dawny nieprzyjaciel Duke Morgan, spadłszy na ziemię lońską, pustoszy jego grody, pola i miasta. Rivalen narządził pośpiesznie okręty i powiódł Blancheflor, wówczas już brzemienną, ku swej dalekiej ziemi. Przybił do lądu naprzeciw zamków Canoel, powierzył królowe pieczy marszałka Rochauta, którego wszyscy dla jego wierności wołali pięknym mianem Rochaut dzierżący słowo. Następnie, zebrawszy baronów, odjechał na wojnę. Blancheflor czekała go długo. Niestety nie miał wrócić. Pewnego dnia dowiedziała się, że Duke Morgan zabił go zdradą. Nie płakała po mężu, nikt nie usłyszał krzyku ani lamentu, ale członki jej stały się wątłe i słabe. Dusza żądała pilnym pragnieniem wydostać się z ciała. Darmo Rochaut silił się pocieszyć ją.
Królowo, mówił, nic się nie zyska, przydając żałobę żałobie. Żali każdemu, kto się rodzi, nie jest pisane umierać. Niech Bóg przytuli umarłe, a ochrania żywe. Ale ona nie chciała słuchać. Trzy dni czekała, aż podąży za swym drogim panem. Czwartego dnia wydała na świat syna, za czym wziąwszy go w ramiona: Synu, rzekła, długo pragnęłam cię ujrzeć i widzę najpiękniejszą istotę, jaką kiedykolwiek niewiasta nosiła w żywocie. Smutna zległam, smutne jest to pierwsze święto, które ci wyprawiam, z twojej przyczyny smutno mi jest umierać. Że więc przybyłeś na ziemię przez smutek, imię twoje będzie Tristan. Rzekłszy te słowa, ucałowała go i ucałowawszy, natychmiast umarła. Rohaut, dzierżący słowo, przygarnął sierotę. Już ludzie diuka Morgana wdzierali się do zamku, w jakiż sposób Rohaut zdołałby długo wytrzymać bitwę? Słusznie powiadają, insza rzecz dzielność, insza szaleństwo. Mus mu był zdać się na łaskę diuka Morgana, ale z obawy, by Morgan nie zamordował Rivalenowego syna, marszałek podał go za własne dziecię i chował ze swymi. Gdy minęło chłopięciu siedem lat i przyszedł czas, by go odebrać niewiastom, Rohaut powierzył Tristana roztropnemu nauczycielowi, dzielnemu giermkowi imieniem Gorwenal. Gorwenal nauczył go w niewiele lat wszelakiej sztuki, która przystoi baronom. Nauczył go władać kopią, mieczem, tarczą i łukiem, miotać kamienne pociski, brać jednym skokiem co najszersze rowy, nauczył nienawidzić wszelakiego kłamstwa i zdrady, wspomagać słabych, dotrzymywać słowa, nauczył rozmaitych melodii, gry na harfie i sztuki myśliwskiej. Kiedy chłopiec dosiadł konia wśród młodych giermków, rzekłbyś, iż koń jego i rynsztunek i on tworzą jedno ciało i nigdy nie rozstają się z sobą. Widząc Tristana tak szlachetnym i dumnym, szerokim w barach, szczupłym w pasie, mocnym, wiernym i odważnym, wszyscy sławili Rohauta, iż ma takiego syna. Zasie Rohaut, wspominając Rivalena i Blancheflor, których młodość i wdzięk odżyły w pacholęciu, miłował Tristana jak syna, a tajemnie czcił jako pana.
Owóż zdarzyło się, iż wydarło mu całą jego radość w dniu, w którym kupcy norwescy, zwabiwszy Tristana na statek, uprowadzili go jako piękną zdobycz. Podczas gdy mknęli ku nieznanym ziemiom, Tristan miotał się niby młody wilczek pochwycony w pułapkę. Ale dowiedziona to prawda i marynarze ją znają, morze nieradę nosi zdradzieckie statki i nie sprzyja rabunkom i zdradom. Podniosło się wściekłe, spowiło statek w ciemności i gnało go przez ośm dni i ośm nocy na oślep. Wreszcie marynarze ujrzeli poprzez mgłę brzeg najeżony urwistymi skałami i rafami, o które omal nie strzaskali statku. Schwycił ich żal. Poznając, iż gniew morza ma za źródło owo porwanie w złą godzinę pachole, uczynili ślub, iż uwolnią Tristana i spuścili czółno, aby go wysadzić na brzeg. Natychmiast opadły wiatry i bałwany. Niebo zabłysło i podczas gdy statek norweski znikał w oddali, uśpione i pogodne fale zaniosły czółno Tristana na piaszczyste wybrzeże. Z wielkim wysiłkiem wdrapał się na brzeg i ujrzał falisty i pusty step, poza którym rozciągał się bezkresny las. Jął lamentować, rozpaczając za Gorwenalem, za Rochautem, ojcem swoim i za ziemią lońską. Wtem odległe dźwięki łowieckiego rogu i okrzyki rozgrzały jego serce. Na skraju lasu ukazał się piękny jeleń, sfora psów oraz myśliwi mknęli w jego tropy z wielkim hałasem okrzyków i trąb. Ale gdy już ogary wieszały się u nóg, zwierzę o kilka kroków od Tristana ugięło się w kolanach i wydało ostatni dech. Jeden z myśliwych wygodził mu oszczepem, podczas gdy myśliwi ustawieni w krąg otrębywali zwycięstwo, Tristan, zdumiony, ujrzał, jak wielki łowczy nacina szerokim kręgiem gardziel jelenia, jak gdyby ją miał oderżnąć. Wykrzyknął: co czynisz, panie? Godzisz się kaleczyć tak szlachetne zwierzę kształtem zarżniętego wieprza? Czy taki jest obyczaj tego kraju?